Witam wszystkich Państwa na fajnym oraz ciekawym kanale, jakim jest właśnie kanał Gazetki Sklepowe, który zawsze udostępnia dla Państwa aktualne oferty oraz promocje Państwa ulubionych sklepów. Raz mniej, a raz więcej, ale zawsze jest warto przeglądnąć niniejszą aktualną ofertę. A także warto zasubskrybować nasz kanał Gazetki Sklepowe. Oczywiście również namawiam Państwa do kliknięcia łapki w górę pod filmem. Tymczasem życzę miłego dnia, pozdrawiam oraz do usłyszenia w następnej ofercie Państwa ulubionego sklepu.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Go. Baby, you give me ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire.
You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 oh.